My właśnie wypożyczyliśmy cały sprzęt. Tutaj są wszystkie narty, jest moja deska, bo się zastanawiałam, czy wypożyczyć narty, czy deskę, ale jak wiecie albo nie wiecie, ja na nartach jeżdżę od małego, więc dobrze mi to wychodzi, ale na desce dopiero się zaczęłam uczyć parę lat temu. Here. <laughs> This is Charlie's first time skiing. Are you excited?
I will bite your toenails tonight.
Ponoć tutaj w Utah mają najlepszy śnieg na świecie. Takie mają powiedzenie przez to, że tutaj obok jest Salt Lake i przez tą sol, i przez tę sól śnieg jest taki bardzo puchowy i się fajnie jeździ, więc spróbujemy.
You in the backyard of your old farm in the summer. Stayed there for 3 weeks where we learned to love each other. Wrote you a letter, sent a message to the daddy.
I can barely read.
Musimy teraz podchodzić, bo parking jest pełny, więc nawet nie wpuszczają nikogo. Okej, let's go. Dotarliśmy na miejsce.
That's going to be hard because you've never skied before.
Powiem wam, że brakowało mi jazdy na nartach lub na snowboardzie bardzo. I robi się bardzo ładna pogoda. Dzisiaj jak wstałam, było strasznie pochmurno i wiecie, tak ponuro. A teraz robi się coraz jaśniej i od czasu do czasu się przejaśnia, więc mam nadzieję, że później wyjdzie słońce. My kupiliśmy bilety na 7 godzin, więc tutaj spędzimy cały dzień. Próbujemy teraz nową trasę. Tutaj jest mapa i widzimy, że tutaj jest szlak zielony, ale też jest czarny, więc mam nadzieję, że nie trafimy na czarny. It was so cool. Like, I had lots of thunder. But now we are going on the top, so it will be a little bit harder. Wydaje mi się, że teraz jesteśmy na najwyższym punkcie, bo patrzcie, jaki stąd jest widok. Okej, a więc ja siedzę na stoku, dlatego że zgubiłam Gaję i nie wiem, gdzie jest. Napisałam do niej przed chwilą, żebyśmy się po prostu spotkały na samym dole i ja zjeżdżam na dół.
Patrzcie, jesteśmy na stoku, a tutaj ktoś ma dom. Dosłownie na stoku ktoś mieszka. To są ostatnie promyki słońca, patrzcie. Zaraz całkiem zajdzie za górę. I większość stoków się już zamknęło, bo tylko niektóre mają lampy, więc działają też, jak jest ciemno. Zrobiło się trochę zimniej, dlatego że zaczął wiać wiatr, ale i tak jest super, naprawdę super się jeździ. Śnieg jest mega puszysty, w ogóle nie ma lodu, więc jest super. Hi guys! Say hello.
Hi, Eliza. Hi, Gaia. Stoked to be skiing with you guys.
Look at the sunset. It's so pretty, but cold.
So fun.
We just got hot chocolate.
Do a flip! Do a flip! Do a flip!
No, you did good.
You in the backyard of your old farm in the summer.